Wygrywamy w dzisiejszym przedostatnim sparingu trwających jeszcze przygotowań dwa do jednego ze Starogardem. Jakie są Twoje odczucia po dzisiejszym spotkaniu? Jakie wnioski możemy wyciągnąć?
Na pewno myślę, że pomimo trudnych warunków zaprezentowaliśmy dobrą piłkę, staraliśmy się grać, grać od tyłu. Myślę, że jakość była odpowiednia. I ważne, ważne, że bez urazów wycisnęliśmy, myślę, z tego sparingu jak najwięcej i cieszy kolejne zwycięstwo.
Dzisiejsze warunki atmosferyczne na pewno nie pomagały w grze. Można nawet humorystycznie powiedzieć, że lepiej było dzisiaj założyć łyżwy niż e, korki piłkarskie. Jak grało Ci się w dzisiejszych warunkach e, i jak ta, te warunki wpływają na e, grę zespołu?
Wiadomo, to bardzo utrudnia grę, bo ta przyczepność jest dużo gorsza, ale myślę, że podczas meczu nie myśleliśmy o tym, staraliśmy robić swoją robotę, a wiadomo, przyjdzie liga, zejdzie, temperatura wzrośnie, będzie nam tylko łatwiej.
Było to kolejne Twoje spotkanie w barwach e, w zespole Czarnych Wilków. Jak aklimatyzujesz się w zespole, jak gra Ci się tutaj w naszej drużynie?
Myślę, że wejście w zespół bardzo dobre, szybko się zaaklimatyzowałem, nie było w tym większych problemów. Tutaj wiadomo, styl gry bardzo mi odpowiada i daje z siebie wszystko, myślę, że idzie to w dobrym kierunku.